I brawa, tańce szamotulskie, zespół folklorystyczny Hawry.
I zapraszamy teraz zespół Hawry. Po kolei Agnieszka Nowak, klasa pierwsza TH. A, zapraszamy Agnieszka. Debiut, klasa pierwsza. Joanna Skotarczak, klasa pierwsza THA. Ewelina Adamczak, klasa druga TK. Karolina Bokus, klasa druga TK. I już dwie weteranki, Maria Wancek i Kasia Szaje, które kończą. I następców nie widać, więc zapraszamy. Dwie dziewczyny już odchodzą i trzeba już dwie następne albo i więcej na zastępstwo. Brawa dla dziewczyn i panowie. Bartek Sędzicki, klasa pierwsza THA. Zapraszamy, Bartek. Mikołaj Sikorski, klasa pierwsza THA. Brawa gdzie są? Marek Pawlak, klasa druga TR. Dawid Leśniewicz, klasa druga TR. O! Dawid, masz wielu fanów. Dawid Łuczak, druga TK. I absolwent tej szkoły Paweł Brygier. Zapraszamy Pawła. Nie może się rozstać i cały czas tańczy. Brawa jeszcze raz za debiut, bo to jest dla co po niektórych debiut. I życzymy im coraz więcej i zapraszamy jeszcze chętnych, bo już dwie osoby kończą. Trzeba ich zastąpić. Jeszcze pani dyrektor.
Chciałam wyrazić bardzo gorące podziękowania w imieniu własnym i wszystkich. Bardzo, jak wiecie, zależy nam na tym, żeby zespół Hawry funkcjonował. Dziękujemy, gratulujemy debiutu i na targach edukacyjnych w Śremie, które będą miały miejsce 26, 7 marca też wystąpicie, tak? Bardzo <laughs> zmęczyło Was to, ale dodam, że gratuluję i dziękuję również panom, którzy prowadzą Was, czyli panu Ryszardowi Lewandowskiemu i panu Jurkowi Szwargotowi. Do bez tych panów zdajemy sobie sprawę, że byście nie funkcjonowali. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Już dzisiaj zamieszczamy Was na stronie internetowej. Myślę, że nie macie nic przeciwko temu. Maleńki filmik na YouTubie również puścimy. Także cieszymy się Wami i działajcie, żebyśmy mogli właśnie Wami się chwalić. I piszemy projekt na wymianę międzynarodową, tak? I zobaczymy, jak się uda. Być może właśnie nawiążemy współpracę i będą wyjazdy. Dziękujemy ślicznie. Dziękujemy panu Marcinowi, dziękujemy samorządowi. A zdjęcia właśnie. Tak, moi kochani, tak, fotka i na lekcji, ale jeszcze informacja. Jutro od godziny 10 będzie fotograf w szkole. Będzie można zrobić sobie zdjęcia legitymacyjne. Proszę więc przygotować się tak, żeby te zdjęcia były porządne. Biała koszula, marynarka.
Ja dopowiadam, że zwłaszcza maturzyści, bo za chwileczkę zaczniemy zbierać zdjęcia na wasze Można jutro skorzystać z tej okazji i zrobić sobie to zdjęcie. Czwarta TR, czwarta TK. Jest jeszcze jedno ogłoszenie, moi kochani. 23, to jest poniedziałek, marca. Wiem, że druga TR już jest na praktykach. Stanie przed szkołą ambulans, w którym będzie można honorowo oddać krew. Wszystkie osoby pełnoletnie mogą oddać krew na marginesie. Jest to dar życia dla innych osób i przy okazji 8 czekolad dla łasuchów. Wiecie doskonale, że krew to lekarstwo, którego nie można wyprodukować. Bez krwi wiele osób umiera. Jeżeli możemy się tym darem podzielić z innymi osobami, zapraszam serdecznie. 23 marca od godziny 9 przed szkołą stanie ambulans i będzie stał do godziny 14. Można poinformować swoich przyjaciół, swoich rodziców, swoich znajomych, ale mogą to być tylko i wyłącznie osoby pełnoletnie. Wcześniej będą w szkole prowadzone prelekcje na temat honorowego krwiodawstwa. Ja teraz tylko na marginesie. Pojawią się plakaty, jest informacja na stronie szkoły. Ja dziękuję, że pani
Korzystając z tego, że jesteśmy wszyscy razem, zanim ujrzycie na stronie internetowej, chciałam przekazać bardzo miłą wiadomość. Mianowicie w piątek silna grupa z klasy czwartej technik rolnik i klasy czwartej technikum w zawodzie technik rolnik ze Śremu reprezentowała naszą szkołę w Olimpiadzie Wiedzy Rolniczej. Proszę tutaj Krzysztofa Kołtysia, Krzysztofa Gorzyńskiego i proszę szybko, Krzysiu, pomoc, proszę o pomoc.
Bukczyński i Krzysztof Lach. Miłosz Bukczyński zajął
Dobrze, dobrze. Ja nie wiem, które miejsce zajął. Czwarte to jest rewelacja jak na województwo i reprezentuje szkołę w Kielcach na etapie już krajowym. Także zaocznie mu bardzo gratulujemy. Poprosimy o relację z tego konkursu. Wam również bardzo gorąco gratuluję i dziękuję, że reprezentowaliście szkołę. Będą piękne pochwały. Poprosimy o zdjęcie, ponieważ bardzo nam zależy, żeby Was pokazać na stronie, żeby dać informację o tej olimpiadzie. Ja tam nie byłam, więc mogę z Wami być, ale niekoniecznie.
Uwaga, mamy przerwę i za 5 minut lekcja. Dziękujemy bardzo.
Wszystkim za wszystko dziękujemy.